Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ukochani przyjaciele w Chrystusie Jezusie, jesteśmy w dniu Wielkiego Święta naszej ukochanej Matki Maryi, dwudziestego szóstego sierpnia. Przyjaciele, jest to Jasnogórska Królowa, Królowa Polski, Dziewica Bogarodzica, ufortyfikowana Matka nasza, Matka Jezusa Chrystusa, Pani no, święta, tak? Królowa Polski. Na jej składamy nasze serca. Tutaj nie ma żadnej, żadnych wątpliwości. Ona obroniła Jasną Górę i każdego człowieka, każde biedne dziecko, które do niej się zwróci, ona u Boga uczyni nas szczęśliwymi. To, to w ogóle nie ma żadnych wątpliwości. Dziewica Bogarodzica, najcenniejsze wartości Polski, chroni w swoim sercu. Tutaj nie może być żadnego przekłamania i żadne dziecko Boże nie może ulec ułudzie tego świata, jeżeli chce naprawdę żyć dla Boga. No to kto jest święty? Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Tutaj teraz jesteśmy akurat w godzinie miłosierdzia, jest piętnasta. Zaraz będziemy koronkę mówić ku czci jej Syna, Syna Bożego, naszego jedynego Pana. Alleluja, kochani przyjaciele, żyjmy na chwałę Boga, tylko to jest możliwe. Dzięki wielkie, cześć, hej!
Proszę bardzo. I teraz może sobie tak.
Nagrała Pani, tak? Naprawdę? Udało.